9 minut po godzinie 11, a my jak zwykle spotykamy się w środę po godzinie 11 w wydaniu dosyć multimedialnym. Katarzyna Gajdosz, redaktor naczelna Dobrego Tygodnika Sądeckiego, witaj.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Witamy też oczywiście Małopolskie TV i zabieramy się za przegląd najświeższego DTS-u. Zaintrygowała mnie wasza okładka. Macie na niej doskonale znaną wszystkim narciarkę biegową Justynę.
Justynę Kowalczyk.
I tytuł pod spodem: Talenty zmarnowane na starcie. Czyli o co chodzi?
Na szczęście talent Justyny nie został zmarnowany na starcie, ale obawiamy się, że talenty trenujących w klubie sportowym Jedność Piątkowa, który między innymi trenuje <clears throat> narciarzy biegowych, niestety takie mogą być. Przykład Sławomira Szczecina. Mamy nadzieję, że Karol Smajdor, który jest na okładce z Justyną, to jest wicemistrz Polski w biegach narciarskich w swojej kategorii wiekowej.
Czyli klasa sama w sobie.
Ma za sobą już dwa wicemistrzostwa i dwa mistrzostwa Polski. A niestety może podzielić los na przykład Sławomira Szczeciny, który również był wielkim talentem. Niestety z powodu braku sponsora, małego wsparcia Urzędu Miasta w wieku 21 lat zakończył swoją karierę, musiał iść do pracy.
Czyli istnieje nadzieja,
Lata wyrzeczeń, lata treningów.
że po tej interwencji ktoś zareaguje, pomoże, zainwestuje?
Czy zareaguje? Czy inne kluby sportowe niż Sandecja będą dobrze dofinansowane w mieście?
O, to jest pytanie, na które zobaczymy, czy znajdzie się odpowiedź. W każdym razie dobrze byłoby pamiętać o tym, że są też tacy fachowcy w swojej dziedzinie, sportowcy.
Dodajmy, że klub sportowy Jedność Piątkowa jest pierwszym w Małopolsce najlepszym klubem trenującym narciarzy biegowych, a chyba zdaje się ósmym czy dziewiątym w Polsce, więc
To trochę jest tak, że cudze chwalimy, cudze chwalimy, swego nie znamy, a jeśli już znamy, to tylko pod warunkiem, że jest na pierwszych stronach gazet i oczywiście ciągle w telewizji. To jeszcze jest za mało, żeby być ciągle w telewizji, trzeba jednak się troszkę przebić, jak ze skokami narciarskimi.
liczymy na Justynę Kowalczyk, tak?
Otóż to, jak właśnie te biegowe odpowiednie akcje i atrakcje, no może się uda. Na pewno chcemy, żeby się udało. Kolejny temat to a posteriori odkrywanie historii Starówki.
Mhm. Stowarzyszenie A Posteriori wychodzi z pomysłem utworzenia tablic na 40 kamienicach w Nowym Sączu, na 40 tablic, które będą przedstawiały historię kamienic Starówki, historie przeróżne, od romantycznych, jak mówi Prezes stowarzyszenia Piotr Leśnik po przerażające, jak choćby ta, która miała miejsce przy Romanowskiego, gdzie Haman zarządził krwawą rzeź, bądź takie obyczajowe, jak ta, która miała miejsce przy ulicy Jagiellońskiej 14, gdzie przebywał zawsze Witkacy.
Mhm. Czyli znów idzie o to, że mamy swoje piękne miasto, którego być może historię albo słabo znamy, albo na przykład nie rozpoznajemy konkretnych miejsc.
Ten pomysł nie jest nowy, on jest w wielu miastach Polski, w większych miastach, natomiast on rzeczywiście w jakiś sposób uatrakcyjnia miejsce i nawet spacerując zatrzymamy się, zadumamy, a co ciekawe, skoro mamy przy sobie komórkę, będziemy mogli ściągnąć aplikację na tę komórkę, która nam powie więcej niż to, co jest napisane na tablicach.
Mhm. I przy takich tabliczkach... Mhm. I drodzy młodzi ludzie, potem możecie błysnąć na lekcjach historii. I pani i pan pochwalą i piątkę albo szóstkę może nawet wpiszą.
Dokładnie tak.
Macie też...
No liczymy na to, że nauczyciele doceniają takie <laughs> inicjatywy uczniów.
Docenią. Mhm. To jest właściwie działanie na szóstkę, bo to jest ponad poziom.
Mhm.
Tak, ponad poziomy wylatuj. Interwencja. Po raz kolejny piszecie o akcji pomocowej. Coś się dzieje w ogóle w tym zakresie? Ktoś pomaga?
Mówimy o pomocy dla rodziny Ciułów.
Mhm.
Grażyna Ciuła straciła mieszkanie, znaczy to mieszkanie jest, ale kompletnie spalone, zdewastowane. No i walczy o życie syna, który został ciężko ranny w wyniku pożaru, jaki wybuchł w mieszkaniu. Stowarzyszenie Sursum Corda zbiera wciąż pieniądze i apeluje również o pomoc taką nie tylko materialną, ale i fizyczną. Być może znajdą się firmy, które za niewielką opłatą pomogą w odbudowie mieszkania.
Mhm.
Już ruszyło się na koncie, ruszyło się coś na koncie, powiedzmy, że z wszystkich akcji, które do tej pory były na koncie pani Ciuły jest 14 tysięcy, ale to wciąż za mało.
Czyli po prostu potrzeba ludzi o dobrym sercu. Kropla w morzu potrzeb. Możemy pomóc jeszcze bardziej.
Możemy pomóc.
Do czego zachęcamy. Mhm. Przygotowujecie się też <laughs> na wakacje. Merytorycznie, tak naprawdę już do kolejnego roku szkolnego, stąd pewnie rozmowa z dyrektorem Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Nowego Sącza.
Rozmowa jest wynikiem sytuacji, jaka się dzieje w szkołach i tego, że w wakacje nie mają spokojnych wakacji nauczyciele, którzy mogą stracić pracę.
Mhm.
To jest przewidywana liczba.
A jest ich, co roku ich przybywa.
A otóż nie, Alicjo. <laughs> Wcale nauczycieli, że tak powiem, etatów nie...
Co roku przybywa zwalnianych nauczycieli.
Niekoniecznie.
Bo?
Co roku okazuje się przybywa etatów. Nawet chociaż uczniów jest mniej. I na tym polega absurd. Nauczyciele, nie chcąc być zwalniani, uciekają jednak na urlopy, na poratowanie.
Ale jak może przybywać etatów w momencie, w którym tracone są kolejne oddziały klasowe, kiedy uzmyka jedna klasa, druga klasa, często w szkołach nawet jeszcze więcej?
Mhm. I na tym polega absurd. I na tym polega absurd. Nauczyciele nie mówią tego wprost, ale uciekają na urlopy, na poratowanie zdrowia, korzystają z tego przywileju, który mają w karcie nauczyciela.
To
I tak oto 59 nauczycieli było w tym roku na takim rocznym urlopie.
Czyli sztuczne tworzone etaty dla tych, którzy muszą ich zastąpić.
W związku z tym trzeba było stworzyć etaty, którzy muszą ich zastąpić. Tak więc statystyki mówią jasno, że 2000...
Mhm. Mhm.
Poczekaj chwileczkę, już znajdę. <clears throat> Spadek uczniów odnotowano, ale nieproporcjonalny do tego zamiast spadać nawet rośnie liczba etatów nauczycielskich. W 2012 było ich 1862, w 2011 1856. Czyli
Nawet jeśli ta różnica jest niewielka, to i tak rzeczywiście etatów przybywa w czasie, gdy klasy znikają. Nie mówimy o uczniach, tylko o całych klasach znikających przecież.
a uczniów rzeczywiście, no to jest...
Mhm. No ale też trudno winić nauczycieli, że próbują się uratować przed zwolnieniem, jeśli mają w karcie zagwarantowany ten rok dla poratowania zdrowia, prawda? Więc jeśli szukałabym tutaj winnych, to chyba nie wśród samych nauczycieli, tylko pomysłodawców karty nauczyciela. A co na to dyrektor?
Samorządy apelują, co ciekawe, o zniesienie karty nauczyciela.
Bo jest bardzo droga w utrzymaniu.
Mówi to wprost dyrektor Józef Klimek. Nie wiem, czy po tych słowach nauczyciele nie skoczą, jak to pytam mu do gardeł, ale nauczyciele muszą zrozumieć, że w naszych czasach niemożność zwolnienia nauczyciela, który ma stopień mianowany, dyplomowany, nie można go zwolnić, choć jest złym nauczycielem, bo broni go w ten sposób karta nauczyciela jest nie do przyjęcia.
Mianowany czy dyplomowany? Mhm.
No. Ale co, gdyby się nie wywiązywała się ze swoich obowiązków, a miała to w swoich zapewnionych karcie dziennikarskiej, takiej nie ma.
No w ogóle byłoby cudowne, gdyby... Oczywiście. Mhm. Znaczy powiem inaczej, bardzo chciałabym, żeby istniała taka karta dziennikarska, jak istnieje karta nauczyciela.
<laughs>
Jest bardzo wygodna. To jest oczywiste. Tylko że akurat w przypadku dziennikarza obawiam się, że jest to, albo jestem absolutnie przekonana, jest to niemożliwe. Zresztą jest to też zupełnie inny rodzaj działalności, że tak delikatnie powiem.
No, warto przyjrzeć się temu, kiedy ta karta była tworzona.
Mhm.
No.
W ogóle karcie też warto się przyjrzeć, ale tutaj problem będzie duży i coś mi się wydaje, że nie uda się go tak przeciąć jak węzeł gordyjski jednym cięciem, bo będą duże opory.
Mhm. No, opory zawsze będą, bo jeżeli się coś komuś odbiera, no to są protesty. W szpitalu też są protesty.
Mhm. A tam też jest odbierany 10 do 15, no 10 teraz wiadomo, procent pensji przez pół roku.
Mhm. Znaczy jeszcze protestów oficjalnych nie ma, ale no jeżeli się coś komuś odbiera, to trudno się pogodzić z pewnymi faktami.
O i
Chociaż rzeczywistość jest brutalna.
no, lekarze. Taka jaka jest, związki zawodowe lekarzy już właściwie z panem Bukielem na czele zaczęły protestować. To szybciutko, bo nam zaczyna czasu brakować, żeby może jakoś zakończyć bardziej pozytywnym akcentem, to tym jestem jak gołąb, da się?
Jestem jak gołąb to historia Stanisława Bocheńskiego, który hoduje gołębie. Oj, rzeczywiście pan o gołębim spokoju i sercu, który całe życie poświęcił gołębiom i ma wyrozumiałą żonę, która jest mu w stanie wybaczyć to, że nawet na urlopy nie wyjeżdżali, bo przy tych gołębiach jest dużo roboty.
Gołębim sercu. Dużo pracy przy gołębiach, ale jak rozumiem, przy okazji dostaje się dużo spokoju, którego w XXI wieku wszystkim nam bardzo potrzeba, bo jakieś korzyści z tego, że się hoduje gołębie, muszą być.
A już wiesz, dlaczego gołąb jest symbolem pokoju?
Bo nie ma żółci.
<laughs> Tak. Nie ma tego woreczka żółciowego, który toczy żółć w nas i sprawia, że my jesteśmy nieraz agresywni, a one tego nie mają i dlatego są symbolem pokoju.
Zatruwa wątrobę. I to jest właśnie optymistyczny. Jeszcze gałązka oliwna w dziobie. I to jest optymistyczny akcent na zakończenie naszej dzisiejszej rozmowy. Oczywiście w DTS-ie najnowszym poszerzenie mocne artykułów, które już dzisiaj pojawią się w wersji elektronicznej, jutro szeleszczącej papierowej. Katarzyna Gajdosz, redaktor naczelna DTS-u, Małopolskie TV. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Do usłyszenia.
I do usłyszenia.